Zawsze chodzę, kurczę, gdzie ja to chodzę? Kazimierza Wielkiego, jakiś nie...
To zobaczymy, oceni pan, czy gdzie lepiej. <laughs>
Już wtedy pamiętam, że pan miał tanie jak u nich i teraz też ma pan tanie jak u nich.
Tak?
I trzy razy bliżej, bo ja mówię, Kurdwanowa.
No czemu cały czas pan tam jeździł?
Znaczy, też tak często nie jeżdżę, ale tam parę razy mi się zdarzyło być, to... O właśnie tego Warfare'a pan nie ma, na przykład oni mają. <laughs>
A oni za ile to mają na przykład?
Nawet sprawdzałem Media Expert i w tych sieciówkach to po 99 zł.
No.
Wszędzie tak samo, nie? No.
Z tym Call of Duty?
Tak, z tym Call of Duty niech mi pan powie, ma pan tylko Shadowa?
6.
Assassina? <clears throat>
Aha, tego. Nie zamawiałem. Czekam, aż mi to ktoś przyniesie, bo opinie są różne.
Właśnie wiem. Wiem i sam jestem wielkim fanem serii, wszystkie części przeszedłem z wszystkimi dodatkami, że tak powiem, już na przełomie wielu lat.
I czekam, aż to ktoś przyniesie.
I tak trochę mnie już zmęczyła ta gra, <laughs> że tak powiem. A że bardzo chyba...
Valhalla też ze wszystkimi dodatkami?
No, do każdej części jakieś dodatki wychodziły, praktycznie to na bieżąco kupowałem.
Okej.
Najdłużej to mi chyba ten, Valhalla zajęła 300 parę godzin.
No właśnie.
Z dodatkami, które też i później wychodziły, bo na początku miałem chyba oblężenie Paryża i tam coś drugiego, dopiero później wymyślili ten...
Okej.
A już nie pamiętam. <laughs> Ragnarok właśnie wypadło mi.
Tam Ragnarok był jeszcze. No.
Już tyle tych gier, to już się plącze, wszystko miesza. Widzę, że pan ma tu sporą bibliotekę tego wszystkiego. Niech mi pan powie, za na przykład tego, za It Take Two, ile mógłbym od pana uzyskać?
50.
50. No i dobrze. A bo ma w tym abonamencie też PS Plus, kurde nie to.
No, a mi się przyda, bo w sumie często pytają.
Po co to trzymam? A ten Black Ops krótki też chyba, nie? Z 5-6 godzin i koniec?
Właśnie on jest taki dłuższy, bo na przykład Modern Warfare trójka, ona była tak na 3 godziny.
Tak? Króciutka bardzo, no.
Króciutko, no. A ten Black Ops 6, jak tak czytałem, 8-10 nawet.
8-10 godzin.
No.
No to fajnie.
Bo tam ma bardziej troszkę takie rozbudowane misje.
Coś tam zobaczyłem sobie na YouTubie, ale nie chciałem sobie spoilerować za bardzo, tam patrzeć.
Grałem w niego tam na początek.
Fajny?
No mi się początek tam bardzo podobał. Pierwsze tam dwa rozdziały bardzo fajne były.
No to tak, mamy tego Spidermana.
Dobra.
I tutaj pan mówił to i to.
No. To wychodzi 210.
210.
Czyli jeszcze dycha zostaje na coś. Jeszcze jedną gierkę.
Za dychę już pewnie nic tam nie ma. <laughs>
No, trzeba by było dołożyć. Do czegoś.
210.
No, ewentualnie mogę wydać bon 10 zł na następne zakupy i...
A wie pan, że mi to wyjął pan z ust, to myślałem, że przyjdę następnym razem, będzie dycha taniej, nie?
No.
Ale jak już jestem, to jeszcze sekundkę, nie? Bo jeszcze chwilkę ma pan czasu.
Spoko. Tak.
Czyli mówi pan, że ta mafia to trzy dyszki, nie?
No.
To chyba z sentymentu zostawię.
Bo ta trylogia dość mocno spadła z ceny. Całą trylogię na przykład za 70 sprzedaję.
Ale w ogóle żadnych gier nie ma, nie? Tego typu. Wyszły te mafie, na razie nic takiego się nie szykuje.
Zapowiedzieli czwórkę.
Tak? A to coś mi ominęło.
No, jest czwórka zapowiedziana.
Już myślałem, że zapomniany temat.
Mafia 4, premiera.
A pan jakie lubi?
Lato 2025.
Pan jakie lubi ogrywać gierki? Wszystko jak leci, czy...
No w sumie ta Mafia mi się mega podobała, ta jedynka. Ja tam platynkę sobie zrobiłem.
O!
Aktualnie gram w Wukonga na PS5. Nie wiem, czy pan kojarzy. Wukong.
Z taką małpą jesteś, czy coś?
Tak, no. Całkiem spoko to jest.
Widziałem reklamy, ale...
Całkiem spoko, tylko to jest takie, że się od bossa do bossa chodzi.
Rozumiem, rozumiem.
Pana zapytam.
Nie pan chodzi.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Wie pan co, my tu dzwoniliśmy o tą PlayStation 3, się pytaliśmy.
PS3.
Tak.
Dobra, to już pokazuję.
Czekaj, Krzysiu, ty masz WhatsAppa, ja zadzwonię, może ci pokażę wtedy to, jak to co wygląda, nie? To czekaj na WhatsAppa drynne, jo? Jo, bo to nie dla mnie, tu kolega dzwonił, nie? Do pana.
No, dobra.
Ja tutaj ten...
Już tutaj.
WhatsApp. Jo, bo by tak chciał zobaczyć. Kawał drogi tutaj, bo ja tu przy okazji jestem.
Mhm.
A ten kodzik to jak tam trzeba ten włączyć do tej aktualizacji?
No, on jest znówka w folii i w środku jest kod ten do aktualizacji.
Aha.
I jak się wsadzi płytę, no to można później wejść w ten sklep PS Store i wpisać ten kod, co jest w środku.
No.
Wtedy tak jakby z automatu się pobierze nie wersja PS4, tylko z automatu wersja PS5 się pobierze po wpisaniu tego kodu.
Ale wpisuję w PS Store, tak jakbym doładowywał konto?
Tak, no.
Tam?
Tam w tym miejscu zrealizuj kod.
Aha, i ten kod wpisuję, tak? Dobra. To wie pan co możemy zrobić tą dychę tego bona i...
Dobra.
A jakbym na przykład ograł do miesiąca?
Tylko jak coś do miesiąca czasu jest ta dycha.
Aha.
<laughs> To nie, że tam za rok pan przyjdzie i ten.
Rozumiem, rozumiem. A jakbym ograł, to bym Black Opsa i do pana przyszedł?
Jo, Krzysiu.
No to można na wymiankę.
A ile by pan wtedy za nią?
Nie wiem, za ile będzie tam kosztować właśnie za miesiąc.
Jak spadnie, nie?
No.
<laughs>
Nie. Tak jest okej tutaj, czekaj, już mówię.
No dobra, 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 dobra.
Tak oglądam, no wiadomo, jakieś tam delikatne ślady użytkowania są, nie?
Nie no, są takie grubsze te rysy.
No. No, także tego, tam jakieś rysy ma, to nie tak, że jakby dzisiaj z salonu wyjechała, nie? No. No, no właśnie, nie? Także tak to widzi, proszę ciebie, wygląda, nie? Także ten, kurde, nie? No nie wiem, wyślę ci może fotę, coś ten.
10 zł. Pierwszy, 05.
No. No, mogę tu u pana, żeby światło było lepsze? Jak? Tak, pan podłączy ją, nie? W razie czego, nie?
No, tak.
Tak, pan mówi, że podłączy ją, nie?
35.
Aha.
10.
Dobra, okej. Zaraz zobaczymy, no hej.
Dobra. No to tutaj ten kodzik, tutaj ten bonik.
Mhm.
No i paragonu nie wydaje, bo na zero wychodzimy, to ten.
Dobra, dobra, dobra. Jak coś to w kontakcie. Jakby coś pan miał nowego, to proszę tam na Facebooku dorzucić zdjęcie czy coś.
Dobra. No ja w każdy wtorek ogólnie wrzucam fotkę, co nowego wpadło, więc tam najlepiej obserwować.
Spoko, spoko, spoko. Dzięki, miłego.
Dziękuję pięknie.
Do widzenia.
Do widzenia.
O, widzisz teraz, jak, o, tak jak to wygląda, nie? Tak, o, widzę ci tu przy ten. Tutaj masz, o. No, także jak na ten czas użytkowania, tak jak pan mówi, nie?
No.
Może pan jeszcze raz powtórzyć, pan mówi, że na niej grał tutaj?
Tak, grałem na PS1, PS2.
Mhm.
No to tu było cichutko, ale odpaliłem Crysisa trójkę z PS3, no to taka jedna z najbardziej wymagających gierek, no to tam już faktycznie te wentylatory chodziły.
No.
Było je słychać. I zostawiłem konsolę na noc włączoną z tym Crysisem, żeby pochodziła tak faktycznie długo, no to nic się nie wyłączyło, nic nie było żadnego komunikatu, że przegrzane, no tylko faktycznie no było słychać te wentylatory później na następny dzień.
Mhm. Mhm. No. Także tak to wygląda.
No.
No i tak jak widzisz, o takie ryski jakieś tu, coś tam wiadomo, no ale ona trochę ma już, nie?
Znaczy no ja jeszcze tutaj...
Ta konsola, nie? No, także tego, nie?
No już z 20 lat prawie.
No ale pan mówi, że no właśnie, no to ja myślę, że jak na ten staż to chyba nie ten, no ufamy panu, że jak pan sprawdza, jest specjalistą od tego, to chyba jest okej, nie?
<laughs> Znaczy jak coś to wiesz, no też macie gwarancję, normalnie możecie sobie u siebie sprawdzić, tylko nie wiem skąd jesteście.
Mhm. Oj, my aż z Pomorskiego, nie? No to kawał drogi.
O. <laughs>
<laughs> No.
No znaczy ja ją podczepię jeszcze teraz. Tutaj od razu, to niech się pan nie rozłącza.
Jasne, jasne, jesteśmy, no. Pan zaraz ją uruchomi, to zobaczysz to, Krzysiu. Jak to wyjrzy, nie? A gwarancja ogólnie pan na ile czasu daje?
3 miesiące.
3 miesiące.
Zawsze na każdą konsolę 3 miesiące dajemy.
No tak, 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 tak. Mhm. To pan ją teraz tutaj, widzisz, podłączył.
No, ona jest teraz uruchomiona.
Na razie jest cichutko.
A, no jeszcze pada. No pad jest w takim stanie, no to...
O, pad jeszcze tak pad wygląda, nie? No, okej.
No, on nie jest nic zużyty. Od razu wczytuje, nic się tutaj nie zacina.
Mhm.
Ładuje.
No, ładowanie, jo.
No jest, płyta w formacie PS2 od razu się z automatu uruchamia.
Mhm.
PS2 to w ogóle tej konsoli praktycznie nawet nie słychać, żeby coś przy PS2, nie?
No nie słychać jej w ogóle, no. Przy dwójce, nie?
I jak się trójkę uruchomi jakąś wymagającą grę, no to tam będzie, odpalą się te wentylatory, bo to normalne.
W ogóle.
No mam 19, tylko ta 19 to dość spory unikat, bo ją mam za 150.
A czemu unikat? Co w niej tak unikat?
Bo to jest ostatnia FIFA, jaka wyszła na PS3. W sensie, no nic nowszego nie wyszło i na przykład na PS3 ona kosztuje 150, a na czwórkę 10 zł. <laughs> Więc jest taka różnica.
A w takim dobrym stanie ona jest?
Już zerknę. No są tu takie.
Tak wygląda. Jakieś tam ryski ma, nie?
Są tutaj. No.
Jo.
No to nie spółniety trochę mi się wyszło.
Ale już ją tutaj mogę uruchomić też od razu.
No, pan mówi, że ją może nawet ruszyć jak coś, nie?
No może dotknąć pan konsoli, to ona jest zimniutka.
No zimna jest, nic tam nie, że tam jakieś...
A już trochę pochodziła, nie?
No. Zimna, nic się nie dzieje, tak żeby tam grzała się czy coś. No musisz, Krzysiu, ty no przede wszystkim wiedzieć, nie? No to tam twoja decyzja.
Wierzę.
Jo. To co, tą konsolę czy coś jeszcze chciałeś ogólnie?
No to FIFA za ile by pan puścił, jakbym konsolę wziął?
No razem z tą konsolą moglibyśmy zrobić 1100.
A co, Adam, byś wyłożył tą stówkę?
Normalnie, jo.
To ja bym ci wtedy tam oddał.
Jo, nie ma problemu.
Zostawię z tą Fifą.
Z tą Fifą, no. Za 1100 pan mówi, że zrobi, nie? Dobra. No narka, no hej.
No, na razie, cześć.
No dobra, to tak to zrobimy wtedy, nie? Jak tak chce, wszystko działa.
No to dobra.
Zawierzamy panu, że jak pan mówi, że sprawdzona, to...
No ja tak jak mówię, no zostawiłem ją na całą noc włączoną z Crysisem, z jedną z najbardziej wymagających gierek.
Mhm. Mhm.
Jeśli przez tą noc się nic nie stało, przez tyle godzin działania na tym, to...
Jo, jo, jo.
Assassin
Dobra. Jak coś, to wiecie też, gdzie jestem. <laughs>
Jo. Tylko że to kawał drogi, może ktoś inny będzie jechał, to chyba że ciężarówką chłopaki jadą jechać, to wiadą.
A ma pan do czego to zapakować?
A ma pan może właśnie, bo ja nie.
No właśnie, ja też nie mam.
<laughs> Kurde, nie mam. Ja tak wpadłem, ja widzi pan jak tu.
Siatkę ewentualnie. 1100. To razem tutaj z tą kartą będzie wsadzone.
Jasne, jasne.
I dobra.
No i pada.
Padzik.
Okej.
I te. To jeszcze te kable.
Gwarancję mamy, to mamy tak, te kable.
Do ładowania pada.
I wsio, nie? Wszystko?
Zasilający HDMI do ładowania pada, pad, konsola, FIFA, karta gwarancyjna, paragon.
Mhm. Paragon.
Zapłacone wszystko.
Tak.
No.
Działać, grać, jo.
No to w sumie chyba wszystko.
No dobra, to powodzonka, miłego dnia, wszystkiego dobrego.
To dziękuję pięknie. Dziękuję, wzajemnie.
Super, dzięki.
Gdzie to włożyłeś, tak? Jest, a to ile by było?
Assassin Brotherhood.
Albo Assassin taki. Jeszcze.
Tego Black Flaga chyba wystawiałem też jeszcze jedną sztukę. Black Flag, on jest w polskiej? W polskiej. On jest za 40.
Mhm.
Brotherhood w polskiej za 30.
Mhm. Czekaj, tu gdzieś pisało? Nie. I... Nie, to nie jest na live, tak? Nie, Xbox Live.
Nie.
Nie, nie, nie. No to są normalnie gierki single.
Normalnie. Mhm. Dobra, to które byś chciała?
A który jest nowszy? Nowsza będzie lepsza.
Nowszy jest Black Flag, dużo jest nowszy w sumie.
No to to.
No to weźmiemy tego.
Dobra.
Cztery teczki. A, okej, dobra.
I kartą gotówką?
Płacisz kartą?
Kartą.
Dobra.
Miałby pan na sprzedaż jakieś PlayStation 4, 5 może?
Czwórkę dzisiaj wystawiłem w sumie.
Mhm.
Za 600 mam model Slim.
Mhm.
Piątkę sprzedałem w sobotę za 1850.
Mhm.
Mhm.
Więc mniej więcej w takich cenach.
I to trzeba u pana zamówić, czy ma pan tutaj na miejscu?
Chyba jak będzie na stanie.
Jak na stanie, dobra.
Znaczy no w tym momencie mam jedną czwórkę. Piątki mam sprzedane wszystkie.
I za 600 zł by było, tak?
Tak. No i to jest konsolę zawsze z jednym padem sprzedaję i 3 miesiące gwarancji okablowanie.
Mhm. Dobrze.
No.
No to może przyjdziemy.
No.
Dobrze.
Dziękujemy.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia. Witam.
Добре.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Sony PlayStation 4.
Mhm.
Resident.
Nie mam żadnego. Sprzedałem chyba wszystkie. Resident.
Tekken.
Też sprzedałem.
А можна на замовлення?
Nie robię zamówień. Jak coś, to w każdy wtorek daję na Facebooka albo na Discorda. Nie wiem, czy masz Facebook albo Discord.
Ну так.
Zdjęcie dodaję, co mi nowego przyszło. No i tam można rezerwować.
Один из нас. Last of One.
The Last of Us. Za 45 jest.
Nie.
Не дивись.
Tu, no.
То.
To.
То.
A mogę pan napisać, jak mam na imię, tak, Facebook?
Na Facebooku? Nie umiem na tej klawiaturze.
S. Polski, tak?
No, a nie chcecie The Last of Us, bo mam...
To дуже щось має похоже.
Bo nie wiem, czy... Po rosyjsku?
На російську, то це по-англійськи.
Ну так.
Bo to jest po polsku, to nie wiem, czy...
Ні, на російській.
Dobra.
По-російськи, так.
Так. Ми не російські, ну ми українці.
Okej. No ale chyba lepiej wam rozumieć rosyjski niż polski.
Ну так.
No. I coś jeszcze?
Ну, то Текена не мам, ну.
Tekkena nie mam. Tekken jak się pojawia, to za 70 zł.
Осьмой или семерка?
Сюдьмий.
Tekken 8?
Не, ну лучше сьомий.
Nie rozumiem.
Ну.
Лепей сюдьмий.
Lepiej siódmy?
Так.
Ну.
No.
Восьмий він такий, ну.
Nie wiem, nie grałem w ósemkę, więc nie wiem, jak tam wygląda.
<laughs> Продає, але він не грає.
Ale ta siódemka spoko, no. To to. Kartą, gotówką.
Ну, так.
Dobra. 40.
А контролер є?
No, jeden czarny, tylko za 180.
Це оригінал.
Oryginał, no. 180, miesiąc gwarancji rozruchowej.
І місяць гарантії, якщо щось не так, приносиш.
Там ну, я по-любому брати. Добре. То теж.
Tego też.
Так.
Dobra. Czyli 220. Jeszcze kartę napiszę, gwarancyjną.
А оце Ghost є на четверту?
Ghost of Tsushima?
Ні, так.
Nie, nie mam teraz. Jak on jest na PS4, to za 80 zł, ale teraz nie mam.
А працюєте ви з турка, так? Турик?
Wtorek.
Ну, так.
Вторик і п'яток.
Od wtorek, środa, czwartek, piątek. Od 11 do 19.
А субота?
Od 11 do 15.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia, dziękuję. Dobra, po 19 trzeba się zbierać do domku. Ja się z wami żegnam, dziękuję pięknie za oglądanie. Jak jeszcze nie subujecie tego kanału, to zasubskrybujcie, zostawcie lajka, skomentujcie i widzimy się w następnym filmie. Elo!